Siemka PL, cześć wam wszystkim. Jak widzicie, błąd. Hiszpania żyje, ale jak? No, nie mogę się zalogować, tak, bo jakiś administrator albo antyoszust zablokował mnie w tej grze. Już nie będę mógł się zalogować. Nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem. Za co? Też nie rozumiem. Chciałem tylko zrobić wam taką jedną wiadomość na ten temat odcinka. No i jeśli chcecie nowym państwem, żebym zagrał nową serię z tego, to napiszcie w komentarzu, zalajkujcie. No chociaż nie ma tu co lajkować, no to... Dobra. Ja kończę, no i jeśli chcecie, po prostu dajcie lajka. No i już. Cześć.